Witam serdecznie wszystkie byki, byki słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na grudzień 2023 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie byki? 1 grudnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, wchodzi do Koziorożca i ustawia się w pozytywnym trygonie do Waszego znaku. 22 wejdzie tam Słońce, więc tutaj macie duże szanse, możliwości na rozwój, na naukę, świetny czas na zdawanie egzaminów, na podróże do 13 grudnia, ponieważ 13 grudnia ten Merkury wejdzie w retrogradację, o czym jeszcze będę mówiła. 4 grudnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wejdzie do Skorpiona i uaktywni Wasze współpracę z ludźmi i relacje partnerskie. Pamiętajcie, że macie Jowisza, planetę szczęścia, ekspansji, rozwoju w swoim znaku i Urana, planetę rewolucji, nieprzewidywalności, więc u wielu byków zaszły już duże zmiany, a u wielu jeszcze zajdą. Zacznijmy od początku. Tak jak mówiłam, 1 grudnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, wejdzie do znaku Koziorożca, otwierając Wam drzwi na wyjazdy, na podróże, na naukę, na realizowanie swoich ambicji, czyli być może postanowicie na przykład zapisać się na studia albo na jakieś warsztaty rozwojowe. Wszystko ku temu, żeby Wasze życie było lepsze. 2 grudnia ten Merkury zrobi sekstyl do Saturna, planety karmy, planety naszych ambicji. Więc tutaj być może jakiś wspólny wyjazd z przyjaciółmi, być może jakaś ważna rozmowa, ktoś może Was gdzieś protegować, polecić, więc tutaj drugi jest dobrym dniem. Uwaga trzeciego, ponieważ trzeciego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jeszcze jest w znaku wagi, ustawi się w kwadraturze do Plutona, planety transformacji, planety zakończeń. <clears throat> Tutaj u Was Wenus reprezentuje Wasze życie codzienne, pracę, zdrowie. Pluton karierę zawodową, więc tutaj może tak być, że postanowicie coś zakończyć, że zamknąć jakiś rozdział. Tutaj następuje takie oczyszczenie. Pamiętajcie, na aspektach Plutona nie ma powrotu do tego, co było, więc to jest taki no, mocno intensywny dzień i jest nerwowo. Możecie czuć się zmuszeni na przykład do czegoś.
I 4 grudnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do znaku Skorpiona. Wenus w Skorpionie nie czuje się zbyt dobrze, kochani. Wenus w Skorpionie uaktywnia w nas różnego rodzaju emocje, tak zwaną trochę ciemną stroną, tak? Ciemną stronę, więc zazdrość, zaborczość. Tutaj u Was uaktywnia sprawy partnerskie, jak i współpracy z ludźmi, tak? Ale jest bardzo dobra na przykład na sprawy eksperymenty seksualne, więc warto to wiedzieć, warto to wykorzystać. Ponieważ 5 grudnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy i przyjemności, ustawia się w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Saturna, planety karmy, planety naszego nauczyciela, planety naszych ambicji. Więc tutaj możecie na przykład wejść w jakąś współpracę, jakąś kooperację, być może z przyjaciółmi, być może będziecie realizowali swoje marzenia, gdzieś razem na przykład wyjedziecie z partnerem i będzie bardzo namiętnie. I tutaj też dobry czas na rozmowę o pieniądzach, ponieważ Wenus w Skorpionie dobrze potrafi zarządzać pieniędzmi. 6 Neptun, planeta miłości, duchowości, planeta artystów, wychodzi wreszcie z ruchu wstecznego. To jest dobra informacja, ponieważ Neptun jest w sekstylu do waszego znaku, dając wam nowe szanse, nowe możliwości. <clears throat> To samo Saturn. Tak jak mówię, ktoś może was polecić, ktoś może was protegować, być może wpadniecie na jakiś pomysł, żeby wspólnie z przyjaciółmi gdzieś wyjechać, coś zrobić fajnego. To jest fajny czas. 8 Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, ustawi się w pozytywnym aspekcie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. Czyli tutaj znowu, być może będziecie się czegoś uczyli, być może to, czego się nauczyliście, będzie wam procentowało. Dostaniecie jakieś propozycje. Dobry też czas na wyjazdy zagraniczne, na staranie się o pracę, na egzaminy różnego rodzaju. 10. Uwaga, ponieważ Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, pieniądze i przyjemności i jest w Skorpionie, ustawia się naprzeciw Jowisza. Tutaj bardzo dużo się będzie działo, jeżeli chodzi o relacje partnerskie, o współpracę, dużo jakichś możliwości. Też tak, wiecie, Jowisz wszystko powiększa, więc tutaj no, w zależności jak macie inaczej aspektowaną tą Wenus, może powiększać namiętność, ale może powiększać też konflikty, tak? Więc zaobserwujcie, jak to jest u Was. 11 grudnia Merkury ustawia się w pozytywnym aspekcie do Wenus.
W sekstylu, czyli dobra komunikacja, fajne rozmowy o pieniądzach. Być może pomyślicie o czymś, żeby na przykład zwiększyć swoje kwalifikacje i dzięki temu swoje zasoby. Tutaj Merkury w Koziorożcu jest bardzo ambitny, pamiętajmy, tak? Widzi nowe możliwości i chce z nich skorzystać. Też poprawa na przykład w relacjach partnerskich, tak? Czy we współpracy z ludźmi w pracy. 12 odbywa się nów Księżyca w Strzelcu. Kochani, nów w Strzelcu u Was dotyczy to pieniędzy od innych ludzi, pieniędzy od partnerów, pieniędzy z urzędów, pieniędzy od państwa. Nie jest to dobry nów na rozpoczynanie, ponieważ tak, podczas nowiu już aktywne jest Słońce i Księżyc są w trudnym aspekcie do Neptuna, czyli tak, nie wszystko możemy wiedzieć. Jakieś takie niejasne sytuacje. Nie jest to dobry czas na pewno na podpisywanie jakichś umów, bankowych szczególnie, bo tutaj możemy wszystkiego nie wiedzieć. Ktoś nam może coś załatwić, a się okaże, że nie wszystko jest tak, jak myśleliśmy na przykład. I jeszcze zaraz po nowiu, 13 Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, wchodzi w retrogradację. Dla Was to i tak nie będzie niekorzystne, ponieważ Merkury jest w trygonie do Waszego znaku, czyli w pozytywnym aspekcie, ale on będzie wracał do znaku Strzelca. Czyli od 13 nie jest to dobry czas na zakupy sprzętów elektronicznych, kochani. Widzicie, tutaj czas zakupów prezentowych i tak dalej. Proponowałabym, żebyście do 13 grudnia kupili wszystko. Później mogą być opóźnienia w paczkach, jakieś, wiecie, niejasności, nie do końca coś może nie przyjść przed świętami na przykład, tak? Możecie być niezadowoleni, więc w tym roku zaczynajcie wcześniej zakupy. Tym bardziej, że planety są w Strzelcu. Strzelec lubi się bawić, jest optymistą, zawsze mówi będzie dobrze, to można wydać za dużo pieniędzy później, tak? <clears throat> Tak jak mówię, no te planety są w kwadracie do Neptuna, czyli no nie jest to dobry czas na rozpoczęcie czegoś, ponieważ nie wiemy wszystkiego. 18 grudnia Merkury po raz drugi robi trygon do Jowisza, czyli Merkury, komunikacja, współpraca, biznes, Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju. 8 grudnia był pierwszy trygon, później Merkury wszedł w retrogradację, po raz drugi robi trygon. Czyli pamiętajcie, dla Was jest to w pozytywnym aspekcie, więc tutaj prowadzicie jakieś rozmowy, macie jakieś pomysły i Merkury wchodzi w retrogradację, żeby Wam dać czas na zastanowienie się, co z tym zrobić, żeby to jeszcze poprawić, żeby usprawnić, porozmawiać z niektórymi ludźmi. Także 18 dobry dzień. 21 Uwaga, Wenus ustawi się naprzeciw Urana. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian. U Was dotyczy to Waszego partnerstwa, współpracy z ludźmi, tak? Czyli tutaj nagle nieoczekiwanie coś się może zmienić. W tym dniu Merkury jest w sekstylu do Saturna. Merkury jest w retrogradacji, tak? Sekstyl do Saturna, jakieś fajne rozmowy, ciekawe pomysły, ale no tutaj nagle nieoczekiwanie coś się może zmienić, także bądźcie ostrożni, szczególnie jeżeli chodzi o relacje partnerskie. Nie jest to dobry dzień na jakieś rozmowy, na podejmowanie decyzji, bo mogą być one nie do końca przemyślane, tylko pod wpływem silnych emocji. I 22 Słońce wchodzi do Koziorożca. Gdy Słońce wejdzie do Koziorożca, ustawi się w pozytywnym trygonie do waszego znaku. Czyli tutaj wy spokojnie możecie się uczyć, możecie się rozwijać, realizować swoje ambicje tutaj. Być może szansa na jakąś nagrodę, nie wiem, może nagrodę roczną, czy jakąś premię, docenienie was, tak? Myślę, że sami też poczujecie się docenieni przez siebie. I to jest chyba najważniejsze. 23 Merkury, który jest w retrogradacji, wraca do znaku Strzelca. Pamiętajcie, jeżeli podczas retrogradacji Merkury wraca do poprzedniego znaku, czyli my mamy coś jeszcze tam do zrobienia. U Was reprezentuje to sprawy pieniędzy od innych, pieniędzy od partnerów, ale również Merkury zachęca do otwierania się na rozwój, do otwierania się na zmianę swoich przekonań, na szukanie możliwości rozwoju, tak? Szukanie możliwości kreacji swojej rzeczywistości, zastanowienie się, jak ja myślę. Co ja myślę dzisiaj, ponieważ to, co dzisiaj myślimy, jutro nam się realizuje, tak? Czyli otwierajcie się na nowe możliwości. 24 w Wigilię, fajny dzień, ponieważ Słońce będzie w sekstylu do Saturna. Słońce jest w Koziorożcu, czyli statecznie, spokojnie, sekstyl do Saturna, jest, wiecie, ważna tradycja, spotkania rodzinne, miła aura, miła atmosfera. I 25 również, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawi się w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Neptuna, planety miłości, duchowości, rozwoju, czyli mogą być prowadzone miłe rozmowy, głębokie, emocjonalne, więc to taka fajna aura, jeżeli chodzi na święta. Ale zaraz po świętach odbywa się pełnia księżyca w znaku Raka.
I tak, podczas pełni, moi drodzy, jest jeden pozytywny aspekt, ponieważ tak, Słońce ustawia się w trygonie do Jowisza, czyli planety rozwoju, ekspansji, Księżyc w sekstylu do Jowisza, ale Merkury i Mars będą blisko siebie w kwadraturze do Neptuna. Czyli tutaj no, pełnia, tak jak mówię, pełnia jest w pozytywnych aspektach do waszego znaku. Czyli tutaj daje szansę na zamknięcie jakiegoś tematu. Być może jakieś rozmowy się odbędą. Ale tutaj nie do końca wszystko jest wiadome, tak? Ponieważ i Mars, i Merkury <clears throat> są w kwadraturze do Neptuna. W tym przypadku Neptun jest planetą iluzji, kłamstwa, czyli nie wszystko, co będziemy słyszeli, to będzie prawdziwe. Tutaj uważajcie, szczególnie jeżeli chodzi o pieniądze od państwa, od partnera, pieniądze od innych. Tutaj jakieś takie niejasne informacje, więc ta pełnia taka dosyć nerwowa, ale tak jak mówię, w pozytywnym aspekcie do waszego znaku. 29 fajny aspekt, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w znaku Skorpiona i reprezentuje wasze partnerstwa, ale również współpracę z ludźmi, będzie robiła sekstyl do Plutona. Sekstyl, nowe szanse, nowe możliwości, Pluton, przemiana, transformacja, więc tutaj ja widzę, że wy te planety w Koziorożcu i ten Merkury, gdy wróci później w styczniu, wy chcecie się rozwijać, chcecie wykorzystać swoje doświadczenie i iść do przodu. Tutaj zresztą macie nowe szanse, nowe możliwości, macie Jowisza w swoim znaku i Urana w swoim znaku. I te planety zapowiadają przemiany, zapowiadają, moi drodzy, również duże zmiany, bo to jest Uran, tak? Takie nieprzewidywalne, których my sobie nie planujemy, więc tak naprawdę dla Was no, nowe możliwości. Później, tego 29, Wenus jeszcze przychodzi do Strzelca. I tam mamy Marsa, kochani, będzie Wenus i jest Merkury, który w ruchu wstecznym wrócił do tego Strzelca, więc tutaj te sprawy finansowe są dla Was ważne, ale tak jak powiedziałam, również sprawy uzdrowienia, pracy nad sobą, nad swoimi emocjami, nad swoimi przekonaniami. Co ja myślę o danej sytuacji, czego ja się boję i dlaczego. Więc to jest taki dobry czas na zajęcie się tym. I bardzo dobra informacja na koniec roku, ponieważ 31 grudnia Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, który jest w waszym znaku, rusza do przodu. I kochani, później 2 stycznia Merkury wychodzi z retrogradacji i z nowym rokiem ruszacie z nowymi planami. Teraz macie czas, żeby to jeszcze przemyśleć, żeby się zastanowić, <clears throat> z czego ja chcę, w jaki sposób i rozebrać na czynniki pierwsze, zastanowić się, jakie mam ambicje, czego ja potrzebuję, aby się spełnić, aby się zrealizować, aby czuć, że idę do przodu. I tego Wam życzę, moi drodzy. Także i nów i pełnia są w tym miesiącu takie niepewne, kochani, tak? Bo są w trudnych aspektach podczas i nowiu i pełni planety do Neptuna, czyli planety iluzji, kłamstw, oszustw, różne rzeczy mogą powychodzić. Także tutaj bądźcie ostrożni. Ja ze swojej strony życzę Wam wesołych świąt, w miłej atmosferze. Być może jeszcze przed świętami nagram jakiś krótki film z taką aurą na święta. Zobaczę, jak się wyrobię, kochani, ponieważ też u mnie dużo się dzieje. Dziękuję Wam za ten rok, że byliście ze mną, że mnie wspieracie, że oglądacie. Zapraszam oczywiście na konsultacje, na robienie sobie kosmogramów rocznych na rok 2024, który zapowiada duże zmiany. Być może zrobicie komuś fajny prezent, tak? Też możemy tak zrobić. No cóż, życzę Wam wesołych świąt i wszystkiego co najlepsze. Do zobaczenia.